Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Pokażę Wam, co kupiłam, jeżeli chodzi właśnie o takie kosmetyczno-pielęgnacyjne hity. Robię go dlatego, iż chciałam Wam pokazać przy okazji taki mój mały tip właśnie odnośnie tego, jak dobrze rozpoczynać każdy rok, czyli właśnie korzystać z tych zniżek i promocji, które są, które zaczynają się już pod koniec grudnia, mniej więcej dwudziestego szóstego, a kończą się tak sądzę, że w połowie stycznia, gdyż ja uważam, że lepiej kupić raz, a więcej produktów i po prostu mieć je już na zaś, niż wiecie, kupować tak ciągle po coś chodzić do sklepu i kupować tak niby regularnie, ale jednak tutaj regularność się moim zdaniem nie sprawdza. Więc pokażę Wam takie moje perełki, rzeczy, bez których nie będę mogła się obejść w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i rzeczy, które też yy, chciałam przetestować, gdyż były bardzo popularne. Także zaczynamy. Więc zaczniemy sobie od kosmetyków do makijażu. Mi się, powiem Wam, wszystko pokończyło pod koniec tego roku i stwierdziłam, że czas się wyposażyć. Także pierwszą rzeczą jest taka przepiękna, przepiękna, ja zawsze mówię na kosmetyki, że są piękne, taka kredka do oczu, eyebrow, eyebrow, przepraszam, z Catrice i ona jest w odcieniu czterdzieści, ciemna. To jest dosyć ciemny kolor, dlatego że ja bardzo lubię mieć jednak ciemne brwi, jak widzicie, mimo że jestem blondynką, to preferuję taki ciemny brąz, także na pewno dam znać, jak się będzie sprawdzała. Kolejnym produktem jest właśnie taka maskara do brwi, także z Catrice. Ona jest z kolekcji Volume Lift, ale tutaj nie widzę właśnie za bardzo kolekcji. Wiem, że jest wodoodporna i też jest zero czterdzieści, więc przypuszczam, że chyba jednak jest z jednej kolekcji. Zobaczymy także, jak to się sprawdzi. Słyszałam, że w ogóle kosmetyki z Catrice są mega dobre, a ja, że jestem zawsze ciekawa, to stwierdziłam, czemu by nie spróbować. Kolejną rzeczą jest tutaj taki cień z Makeup Revolution. On jest także, jak z tego co widzę, z klejem, z takim primerem, klejem do właśnie cieni brokatowych. Jak widzicie nawet dzisiaj u mnie na powiekach, to nie jest ten cień, ale dzisiaj na powiekach właśnie mam jakiś brokatowy cień. Dlatego stwierdziłam, że czas zainwestować w jakiś taki jeden, ładniejszy, bardziej taki rozświetlający. A że zobaczyłam, iż Makeup Revolution wypuściło takie cienie bardzo, są cienie foliowe z klejem takim do brokatu, to stwierdziłam, czemu by nie spróbować. Także kolejna nowość do testowania, jestem bardzo podekscytowana, to na pewno, e, można powiedzieć, wzbogaci moją toaletkę. Kolejną rzeczą jest puder ryżowy z Paese. E, o tej marce już słyszałam i słyszałam, iż ich pudry są naprawdę w porządku, e, mają ponoć świetne wykończenie i trzymają długie godziny, więc stwierdziłam, że no dobrze, spróbujemy. Ja jestem w ogóle fanków, fanką produktów sypkich, natomiast muszę Wam przyznać, że o wiele dłużej i bardziej takimi produktami, które jednak dłużej nam schodzą, są produkty właśnie w pudrze, więc zawsze kupowałam raczej te pudry, wiadomo, płaskie, nie sypkie, ale stwierdziłam, że jednak, wiecie, jeżeli chodzi o utrwalanie, ja lubię mieć taki fajny mat, który trzyma długie godziny, także Kolejny produkt do testu. Jeśli mowa tutaj o Paese, to ja także dołączę do tego kolejny puder bambusowy. Tak, kupiłam dwa pudry. Nie pytajcie dlaczego, stwierdziłam po prostu, że mi one się tak szybko kończą, bo puder to jest wraz z korektorem dwa, dwa najszybciej kończące się u mnie produkty. Więc mówię, kupię, zobaczymy, jak właśnie one będą się sprawdzały. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam i się, którą się zaopatrzyłam, to są, słuchajcie, kępki rzęs. Dlatego, że ja mam jedne ze Sleeka, natomiast one są bardzo króciutkie. Tutaj natomiast kupiłam sobie dwunastki, a tu kupiłam sobie miks. Na górze mamy także dwunastki, no właśnie ósemeczki, które teraz mam ze Sleeka. Ale mamy jeszcze, z tego co widzę, dwunastki oraz trzynastki, więc e, powiedziałam sobie właśnie, że w tym roku dla mnie bardzo ważne są takie dwie umiejętności. Nauczyć się właśnie przyklejać sztuczne rzęsy i nadal pracować nad swoją kreską, żeby ona była jeszcze ładniejsza i bardziej taka, wiecie, flo, taka bardziej wydłużająca oko. Także będę pracowała nad brwiami, gdyż nie do końca jeszcze mi się podobają. Ale także kolejnym celem właśnie będą, sądzę, też hybrydy, które niedługo sobie sądzę, że sprawię, bo teoretycznie prawie wszystko już mam oprócz maszyny, więc to powinno nastąpić już niedługo. Kolejną rzeczą, która bardzo, ale to bardzo mnie, słuchajcie, zawiodła, jest paletka z Makeup Obsession, która, zobaczcie, jaka jest mała. Na mojej dłoni, co nie? Myślałam, że to będzie taka większa paletka, ale no niestety. Więc wydaje mi się, że chyba kupię sobie jeszcze jedną w Rossmannie, gdyż obawiam się naprawdę o nią. Zobaczymy, jakie ma odcienie w środku, bo jestem ciekawa i mam nadzieję, że chociaż na troszkę starczy, gdyż, gdyż no nie zapowiada się to obiecująco. Chociaż kolory, powiem Wam, kolory mnie po prostu urzekły. I jak ja ją zobaczyłam w internecie, to widzicie, nawet nie popatrzyłam na gramaturę, bo to było chyba kluczowe. I ja po prostu e, ją wzięłam, gdyż zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. A więc już mam, już otworzyłam, e, ale powiem Wam, masakryczne opakowanie, musiałam je całe podrzeć. E, chyba że ja czegoś nie widzę. Paletka wygląda tak. I słuchajcie, no kolorki ma przepiękne. Tylko szkoda, że to jest jakaś wersja mini. Stwierdziłam, wiecie co, że chociaż mimo, że się pomyliłam, to ja sobie, słuchajcie, tą paletkę zostawię i albo jej się pozbędę, w sensie sprzedam ją, gdyż, gdyż po prostu, wiecie, no to jest za malutkie dla mnie. Albo wezmę ją na jakieś wakacje w tym roku. No ale jak mówię, piękne kolory, bo naprawdę kolory są bajeczne, jak tutaj widzicie. Natomiast niestety za mała ilość, także Makeup Obsession powinno coś z tym zrobić. Teraz przejdziemy, słuchajcie, do pielęgnacji. Ale zanim to jeszcze Wam pokażę pędzle, które zamówiłam. Zamówiłam sobie pędzle z Jazzup, gdyż byłam ciekawa po prostu ich jakości, wszyscy mi je polecali, więc mówię, spróbujemy. A więc otwieramy. Mam nadzieję, że, otwier- że otwiera- otwieranie tych pędzli będzie łatwiejsze niż przy tej paletce z Makeup Obsession. Tutaj idzie o wiele, o wiele, o wiele łatwiej. Dobra.
A więc otwieramy. Wow, wow, wow! Nie no, pędzle, powiem Wam, są przepiękne. Już tutaj widzę, słuchajcie. Będą śliczne, więc na pewno je za chwilę otworzę. Pachną takim, no wiadomo, chlorowanym czymś. Natomiast to są pędzle, ja im wybaczam. Chociaż ten produkt widzę, że będzie mi się sprawdzał bardzo dobrze. Teraz możemy przejść do pielęgnacji. Pierwszym produktem, słuchajcie, jest CeraVe S A żel wygładzający do mycia i to jest właśnie produkt kultowy, o którym mówiłam na początku, gdyż wszyscy go polecali, twierdzili, że jest nawet lepszy niż wersja zielona. Ja mam tą wersję zieloną do skóry tłustej, mieszanej, to jest ten oczyszczający żel, natomiast stwierdziłam, że teraz ja potrzebuję, słuchajcie, jakoś sobie tą skórę wygładzić. Dawno nie używałam żadnego kwasu salicylowego, ale że tutaj widzę, że nie tylko mamy kwas salicylowy, ale ceramidy i kwas hialuronowy, to stwierdziłam, hmm, w sumie to, bym, to jest idealne połączenie i bym je sprawdziła. Także na pewno na dniach, gdyż mój zielony żel się już kończy, będę go testowała. I z tym produktem na pewno, na pewno coś tam Wam napiszę na Insta, jak się sprawdza. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest odżywka. Ja jeszcze moją starą odżywkę mam, natomiast jest już, jest już na wykończeniu. Ta to jest taka klasyczna z Eveline. Ja wiem, że one nie są najlepsze, ale stwierdziłam, że w sumie to, wiecie, kiedy teraz częściej mam jakieś paznokcie umalowane, to chciałabym o nie zadbać. Kolejną rzeczą jest taki nawilżający krem dwadzieścia cztery z Mixy. Słyszałam w ogóle, że kremy z Mixy są świetne i postanowiłam, że przetestuję na własnej skórze i się dowiem, czy mi też odpowiadają. Brakowało mi czegoś takiego, wiecie co, mm, co by mi na noc po prostu tą skórę nawilżyło, bo jak wiecie, ja stosuję, jak widać, oczyszczające żele, ja zawsze mam jakiś albo peeling, albo jakiś retinol, także stwierdziłam, że brakuje mi po prostu czegoś takiego, co wiecie, co po toniku daje taką solidną porcję nawilżenia na całą noc, także oto taki produkt. Kolejną rzeczą, którą chciałam bardzo przetestować, jest taki żel olejek do demakijażu. Jestem ciekawa, jak się sprawdzi, bo szczerze Wam powiem, wszyscy polecają tą metodę mycia twarzy, że najpierw olejkiem zmywamy makijaż, a później e, przechodzimy do żelu. Ja robię tak, w sensie też robię dwuetapowe oczyszczanie, ale żelem micelar, micelarnym. Natomiast stwierdziłam, że raz w życiu chociaż spróbuję tego żelu olejku i zobaczę, czy aby na pewno jest wart świeczki. Kolejną rzeczą jest właśnie taki peeling kwasowy anti-age, e, antytrądzikowy, jest z kwasem pirogo-, pirogronowym, salicylowym i migdałowym. Tak, ponownie salicylowy. Natomiast jestem ciekawa bardzo, jak się sprawdzi. To jest peeling właśnie z kwasami. Ja mam taki z A H B H, a peeling z The Ordinary i powiedziałam, że spróbuję, czy ten lepszy, czy gorszy. Markę Bandi, marka Bandi w ogóle jest bardzo znana z takich dermokosmetyków. Ich kosmetyki ponoć są naprawdę skuteczne, także będę miała przyjemność z tym produktem obcować i sama ocenić. Przedostatnim już produktem, słuchajcie, jest Revox Just Daily Sunshield. Bardzo mały kremik, to jest kremik przeciwsłoneczny, także chciałam spróbować.
jak będzie chronił moją skórę przed słońcem, bo, bo jestem bardzo ciekawa tych, tychże efektów, także będziemy na pewno testować. Ja powiem Wam, że jestem mega fanką filtrów przeciwsłonecznych, dlatego że rzadko kiedy znajduję filtr, który mi odpowiada, który nie bieli, ale fajnie trzyma makijaż, ale dostałam polecenie, że to właśnie ten z Hebe filtr jest najlepszy, więc zobaczymy. I ostatnią rzeczą jest także taki mały kosmetyk z Tołpy, jest to serum nawilżające jagoda acai, wiśnie, jabłko. Z tego co słyszałam, on także ma kwas hialuronowy, natomiast teraz Wam, słuchajcie, nie powiem, bo nie widzę. E, natomiast to, co jest ponoć w nim fajne, to to, że właśnie on jest idealny, aby zamiast toniku rano używać go rano, gdyż on ponoć przepięknie potem trzyma makijaż i powoduje, że ten makijaż wygląda flawless, e, więc, więc stwierdziłam, że koniecznie go biorę, gdyż uwielbiam, jak makijaż właśnie jest taki piękny, taki, wiecie, trwały, ale skóra wygląda tak po prostu E, tak nieskazitelnie. Także będziemy testować. Ja na takie rzeczy zwracam uwagę, także dam Wam znać. I to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, gdyż będę starała się jednak więcej robić treści takich z jednej strony właśnie rozwojowych, ale z drugiej strony, jak tutaj dzisiaj widzicie, treści związane z jakimś haulem, czy rzeczami, które polecam, gdyż takie rzeczy także bardzo mnie interesują. Dajcie znać, czy chcecie coś jeszcze się ode mnie dowiedzieć. Więcej mnie znajdziecie na, znajdziecie na moim Instagramie, do którego właśnie, e, nazw, którego nazwę napiszę Wam gdzieś tutaj pod spodem. E, I widzimy się, sądzę, że w następnym odcinku już niedługo. Dziękuję bardzo, udanego stycznia i trzymajcie się mocno. Cześć!